Tak Lwów żegnał dziś pierwsze ofiary środowego rosyjskiego nalotu, matkę i trzy córki, dwudziestojedno-, osiemnasto- i siedmioletnią. Z całej rodziny przeżył tylko ojciec. Leżący siedemdziesiąt kilometrów od polskiej granicy Lwów długo wydawał się bezpiecznym schronieniem.
Nie rozumiem, dlaczego to musi być takie niesprawiedliwe. Taka wspaniała rodzina. Za co? Dlaczego?
Ataki na Lwów, dziś na Pawłohrad, a wcześniej na Połtawę, Charków czy Kijów nasiliły się po rozpoczęciu ukraińskiej operacji w obwodzie kurskim. Po dokładnie miesiącu Ukraińcy mają kontrolować tysiąc trzysta kilometrów kwadratowych rosyjskiego terytorium. Dzisiaj siły specjalne opublikowały nagranie najnowszego uderzenia w rosyjską kolumnę wojskową. Rosjanie kontynuują ofensywę na Doniecczyźnie.
Ukraina potrzebuje teraz więcej wojskowego wsparcia. Najszybsza droga do zakończenia wojny to uzbrajanie Ukrainy.
Prezydent Zełenski, który w asyście niemieckich samolotów bojowych pierwszy raz przyleciał dziś na spotkanie ministrów obrony grupy Ramstein, czyli krajów wojskowo wspierających Ukrainę, pilnie wzywał do przyspieszenia dostaw obiecanej pomocy.
A shortage of missiles.
Brakuje rakiet i współpracy, a chodzi także o nasze okupowane terytorium, w tym Krym. To błąd. Potrzebujemy broni dalekiego zasięgu, także na terenie Rosji, by zmotywować ją do szukania pokoju.
Range capability.
Moment jest krytyczny. Czas gra kluczową rolę, zwłaszcza że zbliża się zima. Wszyscy musimy zwiększyć wsparcie. Prezydent Biden ogłosi dziś nowy pakiet pomocy o wartości dwustu pięćdziesięciu milionów dolarów.
Konkretną nową pomoc zapowiedziały dzisiaj także Niemcy.
Dostarczymy dwanaście nowoczesnych haubic samobieżnych typ dwa tysiące, sześć w tym, sześć w przyszłym roku. Warte są sto pięćdziesiąt milionów euro.
W sprawie pocisków dalekiego zasięgu i użycia ich przeciw celom w Rosji, czyli jak mówił prezydent Zełenski, zignorowania putinowskich czerwonych linii, oficjalnie nic się nie zmienia. Z przecieków wynika jednak, że może. Także dlatego Rosjanie intensyfikują ataki na cywilów.
Kreml przygotowuje taki grunt, jakby pokazuje, co może czekać Ukrainę, jeżeli zacznie te pociski stosować na tym dystansie.
Rosjanie zabijają nie tylko cywilów. C N N opublikowała dziś nagranie egzekucji poddających się ukraińskich jeńców. Kijów znów wezwał świat do potępienia Rosji. Jan Mikruta, Wydarzenia.